Jak przejść suchą stopą przez procedurę uzyskiwania świadectw efektywności energetycznej? Jak poradzić sobie z obowiązkami, które nakłada na nas ustawa w zakresie audytu energetycznego przedsiębiorstwa? Jakie zagrożenia, jakie pułapki czekają na nas we wszystkich kwestiach związanych z rozliczaniem obowiązku efektywnościowego? Na te i też na inne pytania postaraliśmy się odpowiedzieć, przygotowując dla Państwa najnowszą publikację Kancelarii Brysiewicz Bokina Sakławski, w której komentujemy ustawę o efektywności energetycznej. Jest to komentarz z serii komentarzy praktycznych, to znaczy, że zawiera on niewiele skomplikowanych wywodów prawniczych, a dużo grafów, tabelek, zestawień i elementów, które są pomocne przy interpretowaniu przepisów w praktyce. Publikacja ta jest skierowana do praktyków obrotu, do osób zatrudnionych w spółkach energetycznych, do osób zatrudnionych w zakładach przemysłowych, które są zobowiązane do rozliczania obowiązku efektywnościowego, do dużych odbiorców przemysłowych. Zapraszam serdecznie do zapoznania się z naszą publikacją, która już jutro będzie dostępna dla Państwa zarówno w systemie Legalis, jak i w księgarniach.